Witajcie w nowym dniu.
Cześć.
Dzisiaj, słuchajcie, zabieramy Was ze sobą do Polski. Jedziemy inną trasą niż zwykle, bo y, kiedyś latami jeździliśmy przez... Y...
Aust- Austrię, Czechy i Słowenię. Teraz ostatnimi czasy jeździliśmy, zresztą widzieliście, że jeździliśmy przez y, Słowację i Węgry. A dzisiaj odnowimy sobie y, tą trasę przez Austrię, Czechy i Słowenię.
Tak. Ostatnio nasz znajomy jechał i wychodziło mu y, trzy godziny szybciej niż przez y, Węgry i Słowację. Więc zobaczymy, chcemy sobie to spróbować y, i damy Wam znać, czy rzeczywiście będzie o tyle krócej. Pamiętajcie, że my jedziemy do Bydgoszczy, więc też to jest troszeczkę inna droga niż na przykład ci, którzy mieszkają gdzieś tam na południu Polski. Ale no, zobaczymy, przekonamy się i zapraszamy Was ze sobą. Już któryś to vlog z samochodu ostatnio, vlogi wędrownicze gdzieś tam, ale mam nadzieję, że, że z nami zostaniecie. Może jeszcze jakieś widoczki wpadną, zobaczymy.
I trzymajcie kciuki, żeby, żebym nie dostał i albo Marta pozdrowienia.
A nasz znajomy z Kielc, pozdrawiamy Darka, jego żonę, opowiadał nam właśnie ostatnio, że jego chyba tata, nie? To był, który jechał przez Austrię, dostał nawet kilka mandatów, więc no, będziemy musieli dzisiaj uważać bardzo na drogę, żeby nie przekroczyć prędkości, bo on dostał chyba dosłownie po jednym odcinku, przekroczył piętnaście kilometrów, potem po drugim odcinku kolejny mandat, więc no, to może być minusem tej drogi.
Tak.
Damy Wam znać, zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało.
A my teraz zatankowaliśmy do pełna i paliwo było po dziewięćdziesiąt pięć zwykła, była po euro czterdzieści siedem.
I wypadek jest. O kurczę, no nieciekawie.
A jeżeli będziecie kiedyś tankować na przykład na stacji innej, tak jak my teraz tankowaliśmy, dostaniecie taki kupon z kodem Q R na darmową toaletę. Prawda, Marta?
A co, bo ja byłam nieobecna?
Mówiłem, mówiłem o kodzie.
A, tak, tak, tak. Już teraz nie, nie wszędzie trzeba, nie wszędzie toalety na stacjach benzynowych są za darmo. Więc trzeba płacić. Tutaj ta kosztowała zero pięćdziesiąt, więc nie tak najgorzej wcale, a z tym kuponem za darmo. A dlaczego oddało?
Słuchajcie, właśnie widzieliście przed chwilą też, jak przekroczyliśmy granicę, granicę chorwacko-słoweńską. Właśnie z, z Martą stwierdziliśmy, że nie pamiętamy, kiedy mieliśmy kontrolę graniczną. Właśnie to nie jest kontrola była graniczna, ale stała pani normalnie z... To była, to była Słowenka?
Ko-
Słowenka, nie? Nie Chorwatka, Słowenka, nie? No i generalnie musieliśmy pokazać po prostu dowody, tak jak kiedyś. <laughs> Prawda?
tak, tak.
No.
To ja się teraz już skupiam na drodze, żeby nie przekraczać prędkości.
No.
Chociaż ja bardzo lubię, ale no niestety.
Winietki wcześniej kupiliśmy już y, przez internet, także możemy zasuwać. Ale generalnie drogo. Ile to płaciliśmy? Za trzydzieści dni ja kupiłem w końcu, nie? trzydzieści dni.
To już ty musisz, bo tak, bo ty kupowałeś.
No za, za trzydzieści dni trzydzieści dwa euro. Trochę, trochę koszą, no ale no dobra, jedziemy dalej. Właśnie minęliśmy pierwszą stację benzynową w Słowenii. Jest po, początek czerwca i litr paliwa dziewięćdziesiąt pięć euro siedemdziesiąt siedem. No drożej. Także taka rada, jakbyście chcieli tam trochę może przeoszczędzić albo no przeoszczędzić generalnie, to może dotankujcie w Chorwacji. No jednak trzydzieści prawie, prawie centów różnicy na litrze. Właśnie przekroczyliśmy granicę y, słoweńsko-austriacką. Kontroli nie było. Nie? Nie było.
Teraz już Marek prowadzi. Jesteśmy w Austrii i mogę Wam powiedzieć, że kawa no już nie jest taka tania jak w Chorwacji. W Chorwacji mniej więcej euro czterdzieści w kawiarni kupowaliśmy, a,
No ale, po, ale powiedz, że na Shellu w, na autostradzie. To może też.
a tutaj kupiliśmy kawę na Shellu na autostradzie i taka zwykła czarna kosztuje cztery dwadzieścia. No wiadomo, że w Polsce chyba też już taka, takie są drogie na stacjach benzynowych, ale jak kupujemy sobie czasami kawę i wychodzimy do restauracji, to y, mamy do restauracji, do kawiarni w, w Chorwacji, no to mamy porównanie. Gdzieś tam y, najczęściej płacimy około trzech euro za dwie kawy, no chyba że jeszcze jakaś biała, no to wtedy trzy dwadzieścia za dwie y, i bardzo często w kawiarence przy samym morzu. No a tutaj to już są zupełnie inne ceny. Zobaczymy, czy w ogóle nas te ceny w Polsce jakoś zaskoczą, czy się coś zmieniło, czy nie, bo jednak troszkę nas nie, a nie, miesiąc nie, nas nie było teraz, tak? Miesiąc nas nie było, więc zobaczymy, czy coś się zmieniło. A my jedziemy dalej. Przed chwilką mogliście zobaczyć korki w Wiedniu. czternasta dziewiętnaście jest teraz. Wcale nie są takie najgorsze. Nie stoimy, tylko posuwamy się do przodu. Zobaczymy, jak tam długo. Na Google Mapsach pokazuje nam, że plus siedemnaście minut do czasu trzeba doliczyć, więc pierwsza taka niedogodność, ale wydaje nam się, że to nie będzie plus siedemnaście, bo jednak cały czas idzie, jedziemy do przodu, nie stoimy w ogóle, czyli tak y, jesteśmy w ruchu. No zobaczymy, jak dalej będzie. Zmęczony, panie Marku?
Y, bez komentarza. Wiedeń.
A za chwilę zobaczycie naszych widzów ze Swarzędza, których spotkaliśmy na mopie w Austrii.
Cześć, witam. Pozdrawiamy Marków.
Właśnie zbliżamy się do granicy y, austriacko-czeskiej. Musimy kupić winietę.
Ja już jestem po zakupie winiety. Marek został z Abi w samochodzie. Na trzydzieści dni w, w, winieta na Czechy to jest dwadzieścia pięć euro. I tym razem to już nie są naklejki jak za starych naszych czasów, jak kiedyś tak robiliśmy, ale coś takiego. O. Więc podejrzewam, że to tylko trzeba mieć. Pani już wprowadziła do, numer rejestracyjny samochodu, dlatego myślę, że możemy spokojnie teraz już jechać dalej.
No właśnie, słuchajcie, przekraczamy granicę, yy, granicę yy, austriacko-czeską. Zobaczymy, co tu się pozmieniało. Roadhouse jest. Pamiętam tutaj, pamiętasz?
Mhm.
Tutaj gdzieś też kupowaliśmy winietę. Chcę wam powiedzieć a propos tej winiety właśnie dlaczego...
Już powiedziałam przed chwilą.
Tak? Aha, okej, dobra, to jak powiedziałaś, to już nie będę się powtarzał. Dobra, a słuchajcie, po prawej stronie już jest y, zamek w Mikulowie. Y, okej. Tam coś się stało, tam na, awaryj, na awaryjkach jadą.
Okej.
Korek jest. No właśnie. Tutaj, zawsze, tutaj odkąd pamiętam, zawsze był korek, nie?
Dobra.
W tym Mikulowie.
Tak, tak, tak.
No. Także no okej, dobra, to jedziemy dalej. To czy stoimy, chciałem.
Zobaczymy, ile pokazuje korka. Nie pokazuje nic. Przed chwilką pokazało osiem minut dodatkowo, a tak wygląda tak, o, o. Czy już się zbliżamy? No zobaczymy. Może nie będzie tak źle.
Teraz jem pomidorka. Ceny paliwo na pierwszej stacji w Czechach na molu. Zobaczcie.
trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt.
Ale trzydzieści dziewięć koron.
Dziewięćdziesiątka piątka.
No to sobie przeliczycie. Przed chwilą widzieliście zamek w Mikulowie. Mikulow i tutaj ten, Mikulow i tutaj ten rejon to jest taki rejon winiarski bardzo. Kiedyś z Martą i z naszymi córkami tutaj przejeżdżając, wjechaliśmy tam do tego starego Mikulowa. Naprawdę bardzo, bardzo, no warto, warto, rzeczywiście fajne, super uliczki takie wąskie. Ktoś nam kiedyś powiedział, że właśnie ten stary Mikulow to taki, mm, takie włoskie miasteczko i faktycznie tak jest, że jak będziecie tam, to zobaczycie taki, można poczuć taki vibe właśnie taki włoski. Także bardzo, na pewno warto sobie tam przyjechać, a może nawet zanocować.
O winie jeszcze powiem. O winie.
Właśnie mówiłem, że to jest rejon winiarski.
I że można tam są degustacje.
Marta mówi, że tam są degustacje. To więc przekazuję to, co Marta mi tu szepcze. To tak, są degustacje na pewno. A jeszcze coś mi się przypomniało a propos Mikulowa. Zobaczcie, gdzieś w necie byście musieli sprawdzić. Wydaje mi się, że właśnie w wakacje jest tu jakiś festiwal wina. Także no może warto rzeczywiście przyjechać nawet na ten festiwal.
Kolejny korek w Czechach. dziewięć plus sześć, piętnaście minut.
Kolejny korek i prawdopodobnie, bo widzę, że ludzie tworzą korytarz życia, ale nie było żadnych informacji, ani tutaj głoś, na, głośno, na głośniku, więc albo ktoś już coś wie, albo po prostu tak y, prewencyjnie. I znowu pewnie z dwadzieścia minut przynajmniej stania. Już jesteśmy w Polsce. Korki się dawno skończyły, więc już naprawdę przez jakiś czas dłuższy jedziemy normalnie. Szyby już mamy bardzo brudne. Co jakiś czas je myjemy, ale to i tak jak się jedzie tak szybko, to się nie, nie da przed tym uchronić. No i zobaczymy, pokazuje nam nawigacja, że będziemy chyba o po dwudziestej trzeciej w domu. Potem jeszcze Wam trochę poopowiemy, poopowiadamy, jak sądzimy, która trasa lepsza. Jak widzicie, już jesteśmy nie w Polsce, <laughs> tylko w Chorwacji. Opowiemy Wam po kolei, co się działo.
Magia kina.
Tak, dojechaliśmy, rzeczywiście była dwudziesta trzecia chyba z kawałkiem do Bydgoszczy.
Tak.
No oczywiście już padliśmy, więc nic więcej nie nagrywaliśmy. Byliśmy chyba ponad dwa tygodnie w Polsce. Mieliśmy mnóstwo roboty, zawsze jak jedziemy do Polski, a jeździmy dosyć często, prawda? Tak jakoś, nie?
No zawsze tak jest, że tak. No.
Miesiąc coś i już musimy wracać, bo to praca, bo to sprawy jakieś takie dodatkowe jeszcze. I co? No od rana do wieczora w sumie mieliśmy zajęte, więc nawet nie dograliśmy tego, tego końcówki tego vloga, więc dzisiaj dogrywamy. I wybraliśmy, słuchajcie, trasę z powrotem do Vodic z Bydgoszczy, znowu właśnie tą przez, przypomnij mi, Czechy, Austrię i Słowenię.
I Słowenię. A to było też trochę spowodowane tym, że, że już mieliśmy winietkę wykupioną na Słowenię miesięczną, bo tak się najlepiej opłaca kupić. A tu przy okazji Wam powiem, że w tym roku na Słoweńcy nic tutaj jakby nie zmienili, tylko jest oczywiście tak. Winietka jest siedmiodniowa. Siedmiodniowa i kosztuje szesnaście euro, także no, jest dosyć drogo. Także tutaj to jest, to jest ta różnica między Austrią a Czechami, bo w Austrii i w Czechach są dziesięciodniowe, zresztą w, na Węgrzech i na Słowacji chyba te, no na pewno dziesięciodniowe. Oni zawsze tak były, odkąd, jeżeli dobrze pamiętam, zawsze były siedmiu, te siedmiodniówki i to kosztuje szesnaście euro. I potem jest następna trzydziestodniowa, czyli miesięczna i kosztuje trzydzieści dwa euro. I my sobie kupiliśmy trzydziestodniową tą winietkę, no bo wiedzieliśmy po prostu, że będziemy wracać, także nam się to jakby lepiej, nie wiem czy opłacało, bo generalnie to jest ta sama cena jakbyśmy wzięli, ale, ale no, no, kupiliśmy tą trzydziestodniową. I to jest to jedna rzecz, a druga rzecz, a że, aha, że kupiliśmy sobie winietkę Też do Czech, też trzydziestodniową. I w Czech, jeżeli dobrze pamiętam, to kosztowało czterysta trzydzieści koron. Także no musicie sobie to przeliczyć. Ja już nie pamiętam teraz.
A ta, którą kupowałam na stacji, to tam w euro podawałam, to będzie na filmie.
No to właśnie ta. Tak?
To zobaczycie, bo to było na tym filmie teraz jakoś przed chwileczką.
No. No to oni to przeliczyli, ale generalnie no, Czechy nie mają euro, także trzeba było, no to musicie zapłacić albo oni tam jakoś tam przeliczą, jeżeli, jeżeli zapłacicie kartą, a gotówką nie wiem, czy można płacić w euro?
Mhm.
To...
Nie wiem, nie wiem, bo ja chyba kartą płaciłam.
Ale generalnie, generalnie no, no jest, oni mają swoją walutę, cały czas te korony, także czterysta trzydzieści koron, jeżeli dobrze pamiętam, kosztuje trzydziestodniowa. Yy, I to było właśnie też trochę spowodowane tym, że mieliśmy te dwie winietki, więc wracaliśmy tą samą trasą.
No ale jeszcze nie powiedzieliśmy, teraz każdy z nas powie, którą trasę uważa za najlepszą. <laughs> Słuchajcie, podejrzewam, że jeszcze wszyscy, którzy nas oglądają, każdy ma swoje zdanie, to jest w ogóle inna sprawa. Ale powiem Wam tak, no.
A to przepraszam Cię, dobra, ja już kończąc tylko temat tych, tych winietek, to od razu Wam powiem, że jak to wygląda w Austrii. W Austrii jak zwykle jest, no standardowo są dziesięciodniowe. Aha, od tego roku, nie sprawdzałem, nie pamiętam cen, yy, można kupić jednodniówki. Yy, Z tego co pamiętam, nie, nie pamiętam kwot, ale to się w ogóle nie opłaca. Chyba że ktoś po prostu jedzie tylko tak cyk, cyk i już, ale to są takie kwoty rzędu chyba, powiem Wam ile do Austrii. W Austrii kosztuje dziesięciodniowa winietka, kosztuje jedenaście pięćdziesiąt, o jedenaście pięćdziesiąt euro, a jednodniówka kosztuje chyba osiem pięćdziesiąt, także to chyba to tak nie, nie do końca chyba się opłaca, jeżeli jedziecie tam na urlop. No to tak koniec, skończyłem temat winietek.
Tak, a w ogóle jeszcze <laughs> ci przegadamy za długo. Jeszcze jedna rzecz. O tym kupowaniu winietek, żeby kupować na stronach danego kraju, żeby nie przepłacać. Pamiętasz, na jakich stronach, jak one się nazywają, bo ci pośrednicy biorą tak dużo dodatkowych takiej tej opłaty za pośrednictwo, że naprawdę przepłaca się, więc najlepiej kupować u źródła. Pamiętasz nazwy?
Wiecie co, ja już teraz nie pamiętam, jak, jakie to są nazwy, ale, ale naprawdę znajdziecie w necie, znajdziecie w necie, ale to tak trochę chciałbym Was przestrzec, bo ja myślałem, to czy ja żyłem w tym przeświadczeniu, my zawsze kupowaliśmy na tych oficjalnych stro, stronach, tych jakby rządowych, w cudzysłowie autostradowych, te winietki, ale ja to myślałem, że jeżeli ktoś na przykład, no nie wiem, tak trochę nie ogarnia na przykład tam no, tego, że, tych cyfrowych winietek, no to, no to sobie po prostu to kupuje u tych pośredników, nazwijmy to. To są, to są te kantory takie przy granicy. Ja to myślałem, że to generalnie to jest tam może, no nie wiem, jak kosztuje winietka tam, nie wiem, jedenaście euro w Austrii, tak, no to tam kosztuje, nie wiem, piętnaście na przykład, no to już nie, okej, no to ja rozumiem, że są pośrednicy i na tym zarabiają. Ale wiecie co, ja już nie pamiętam teraz, bym musiał to gdzieś poszukać, ale to w ogóle, to, te, te, ja się tam tak i patrzę, aha, bo tak jak tam gdzieś stanęliśmy na, na stacji benzynowej, to było w Austrii? Czy w Czechach?
Nie wiem, nie pamiętam.
Już nie pamiętam, w każdym bądź razie Zatrzymaliśmy się tak na stacji benzynowej i tak poszliśmy sobie na tego tak zwanego mopa, żeby się tam przejść. No patrzę, jest ten kantor i normalnie stała kolejka tam do tego, do tego kantoru, żeby po te winietki.
Kantor?
No to się tak nazywał kantor. No to się, tak, to się nazywał kantor.
Tak? A to może był kantor? O, i oprócz tego sprzedawali winiety.
Ale oni tam, ale tam wszyscy, tam wszyscy kupowali te winietki.
Aha. Mhm.
Jak ja zobaczyłem ten cennik, słuchajcie, i ci ludzie tam kupowali te winietki, to właściwie to każda z tych winietek to była jeszcze raz, jeszcze, prawie jeszcze raz tyle, nie?
Prawie, prawie. No, no.
Jak sobie policzyłem, ja po prostu nie chciałem w to wierzyć i w ogóle gdzieś tam, gdzieś tam nawet jeszcze zrobiłem zdjęcie, jeżeli nie wiem, czy mam, może jak, jak znajdę to zdjęcie, to może gdzieś tam wkleję wam to zdjęcie tego cennika, ale ja po prostu myślałem, że myślałem, że, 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 że już ludzie nie kupują tych winietek, a to normalnie stała kolejka, ludzie kupują te winietki, także ja wiem, że jak, jak dobra, okej, jak, no jest, jest, jest dużo drożej, jeszcze raz prawie jest trzy razy tak drogo, także, także yy, no, u pośredników, nie?
Mhm. Po prostu jest drożej. Dlatego trzeba się z tym liczyć, nie? No. U pośredników. Więc najlepiej na stronach danego kraju, na stronach rządowych, takich dotyczących transportu. To podsumowując.
No aha, no jeszcze, no jeszcze, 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 <laughs> jeszcze, jeszcze, jeszcze tylko wam jedną rzecz powiem, bo mnie zawsze wkurzały te naklejki, te naklejki, dlatego że tam potem jest ciężko to zedrzeć, mi się wydawało.
Wyjdzie nam godzinny vlog gadania.
Zawsze, zawsze siedziałem z jakąś tam benzyną i zdrapywałem te, te, te naklejki. Ja wiem, że niektórzy kolekcjonują, bo też widziałem na szybach, że mają tam sprzed dziesięciu lat te naklejki naklejone. Od razu wam mówię, że za to można dostać mandat w niektórych krajach. Na przykład w Austrii wiem, że, że walą za to mandaty, że jak, jak, jak masz więcej tych, tych, tych winietek naklejonych niż z danego roku, także uważajcie na to. Nie wiem jak w innych krajach, ale w Austrii wiem, że są za to mandaty. Yy, I co jeszcze? Yy, aha, no i, i mi się wydaje, że to jest teraz fajnie, fajnie, że po prostu wchodzisz sobie na stronę, na stronę właśnie yy, tego, tego operatora tej autostrady i co, no chyba najtrudniej mi się wydawało zawsze kupowanie tej autostrady to było na Węgrzech, bo tam oni tam jakieś, no, mało, mało jakoś taka intuicyjna ta strona, ale na przykład wiem, że w, jak teraz skupowałem ostatnio do Austrii, w Austrii, do Austrii tą, tą winietkę, to właściwie wchodzisz tylko na tą stronę, wybierasz, wybierasz sobie jaką chcesz winietę, na ile dni i, i chyba nawet kategorie, ja nie wiem, czy w Austrii są kategorie auto, tylko tam są chyba tylko, no nie, no w każdym razie, no dobra, niech będzie, że te kategorie auto, bo nie w zależności od kraju, bo w niektórych krajach na przykład nie ma już kategorii, tylko po prostu jest na osobówkę, albo na ciężarówkę, albo tam z jakimiś przyczepami, albo na motocykl.
I kategoria auta. Aha. Mhm.
I co? No i, i wpisujesz tylko, wklepuje się tylko numer rejestracyjny i oni, ty musisz potwierdzić ten numer rejestracyjny. Wszystko, nie? I tak naprawdę to przychodzi ci na maila, którego tam sobie podajesz, albo na es em es-a i, i już. Także no.
No dobra. Do, y, nagadaliśmy o tych winietach, ale y, no, myślę, że to jest ważne. I teraz mieliśmy zrobić podsumowanie, która droga na chwilę obecną, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, dla nas jest lepsza.
No tak.
I pamiętajcie, że mówimy o trasie Vodice, Bydgoszcz, Bydgoszcz, Vodice. Może być inaczej, jak ktoś dojeżdża na Istrię, może iść być inaczej, jak ktoś dojeżdża z południa, z południa Polski.
Albo jedzie przez Niemcy.
Tak, moja opinia. Jechaliśmy dwie i pół godziny krócej niż przez Słowację i przez Węgry. A to już jest bardzo dużo dla nas. Druga rzecz, przez to, że jechaliśmy krócej, mieliśmy wrażenie, że jednego dnia wyjeżdżamy i tego samego dnia dojeżdżamy jeszcze do tego e, miejsca docelowego, co oznacza, że jak tak jak jechaliśmy, a wymienialiśmy się co dwie i pół, co trzy godziny, że bez problemu na raz dojechaliśmy i żadne z nas nie było potwornie zmęczone, tylko po prostu każdy, ta osoba pierwsza, która prowadziła, to druga spała i na odwrót. Więc to jest dla mnie na chwilę obecną taki główny atut tej trasy. Nie wiem, jak to będzie na przykład, wiecie, połowa sezonu, czyli środek sezonu, lipiec, sierpień. Tam czasami w Słowenii się tworzą takie korki, że może być, że to będzie gorsza trasa. Ale to jest moja opinia. Teraz pan Marek. Co tam, panie Marku?
To znaczy... Hmm.
Zwięźle, <laughs> proszę.
No, no dobra. Na pewno ta, ta trasa przez Węgry i, i przez Słowację jest mniej uczęszczana, także jest na pewno mniejszy ruch. To, to, to w ogóle bez dwóch zdań. My tam, tam są dwie opcje tej trasy przez te Szamboteli i potem albo wzdłuż, wzdłuż tego, wzdłuż, wzdłuż Balatonu, więc ona jest troszeczkę dłuższa i tam się dłużej jeździe, jedzie, ale tam rzeczywiście te autostrady są po prostu puste. To jest na pewno jest to plus. Na pewno przez te Węgry się, to jest, to akurat mówię teraz w, o minusie, na pewno przez te Węgry dużo, du, dużo więcej jeździ się tymi lokalnymi drogami, które nie są za, za dobre w, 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 na, na, na Węgrzech. Także to jest ten minus. No i na pewno się jedzie dłużej, to jest, to jest, to jest raz. Plusem, plusem tej trasy, tej trasy Austria, Czechy i Słowenia jest to, co Marta powiedziała, że tam się tak naprawdę jedzie, jedzie cały czas autostradami. I plusem jest, a, plusem jest jeszcze to, że się, ten odcinek w Polsce, że właściwie tak jak my wyjeżdżamy z, wyjeżdżamy z Bydgoszczy, wjeżdżamy tam w Toruniu na autostradę, to właściwie to, to jedziesz cały czas autostradą z tym, z minusą, z minusowym y, oczywiście tym odcinkiem na Śląsku po tych wybojach.
O, tak.
To już na pewno wiecie, przed granicą, gdzie jest ograniczenie tylko do osiemdziesięciu albo siedemdziesięciu na godzinę i się po prostu jedzie cały czas tak. Y, to to jest, ale na pewno jedzie się szybciej. Minusem na pewno tej trasy przez Austrię jest tak, mm, Wiedeń, to zobaczycie na, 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 zobaczycie, zobaczycie na vlogu.
Mm, właśnie zobaczycie na vlogu, zresztą sama mówię na tym filmiku.
Tak. Ja nie lubię jeździć, po, po prostu może to jest moje subiektywne odczucie.
Wiedeń był płynny, tylko że dla nowicjusza, na przykład jak ktoś nie, nie za bardzo jeździ za granicą i może go to przerazić te cztery pasy, że wszyscy tą osiemdziesiątką jadą do przodu i musisz się jakoś zmieścić, one nie są takie szerokie, ale Wiedeń nie jest zły.
No nie wiem, no ja mówię o sobie. No dla mnie to jest może takie subiektywne, ja po prostu przez ten Wiedeń nigdy nie lubiłem i nie lubię jeździć i pewnie nie, nie polubię tego Wiednia, żeby jeździć przez ten Wiedeń.
No wiem, wiem.
Ten, to jest, to jest dla mnie mankament tej trasy.
I na pewno jest więcej ciężarówek. To od razu mówię, że jak, jak się jedzie, to prawy pas na tej trasie jest, jest, jest praktycznie w ciągu tygodnia to jest prawie zajęty cały czas przez ciężarówki. To są takie, takie największe dwa minusy, które tam widzę. Aha, no i w, auto, w Austrii, jak ktoś taki jest nieprzyzwyczajony na, na tych autostradach, na tych autostradach rzeczywiście tam jest, te autostrady są takie dosyć kręte. To nie są jakieś tam nie wiadomo, jakieś serpentyny, ale, ale są kręte. Także tam cały czas no, na tempomacie sto trzydzieści, jak ktoś tak nie jest wprawnym kierowcą, to tak... Mm-mm.
Mhm.
To, to są takie minusy, ale no, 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 co, no, no zegarek nie kłamie, no jest, to jest te trzy godziny, tak, dwie i pół godziny, no jest, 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 jest po prostu szybciej i jakoś tak Marta, Marta kiedyś powiedziała, że jej się tak szybciej czas, jakby czas leci, dlatego że ciągle się przekracza te granice, ciągle coś nowego, coś tam nowego.
Dwie i pół u nas, w naszym wypadku. Tak. Tak, to jest właśnie też, słuchajcie, że no, no.
A tutaj jak się wiedzie na, na te Węgry, na te Węgry, to właściwie wiecie, jak wyglądają Węgry, a jak nie wiecie, no to, to spróbujcie, tam się, tam się, no.
Tak, a tutaj jesteś Chorwacja, Słowenia, nie? Od razu, potem od razu już jest Austria, potem są już Czechy, trochę się przez tą Austrię jedzie.
I powiem wam jeszcze, że na Węgrzech, na Węgrzech jest tak, że jak, no nie wiem, jak to nie, jak nie mówicie po węgiersku, jak coś się nie daj Boże stanie na tej autostradzie, na tych Węgrzech, to ja, ja, ja bym się po prostu chyba rozpłakał, bo oni tam tak, wiecie, tam po tym, po tym angielsku to tak pewnie słabo, to znaczy ja, ja się nie spotkałem, żeby oni jakoś tam perfekt mówili po tym angielsku, a to jest chyba jedyny język europejski, którym ja po prostu nic nie rozumiem.
Węgierski mam nadzieję.
Węgierski.
Dobra, kończymy, kończymy po dwanaście minut gadania.
To <laughs> jest jakiś w ogóle dziwny język.
Nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek dotrwał do tego vloga, do końca tego vloga. Jeżeli ktoś dotrwał, to Was serdecznie pozdrawiamy. Dziękujemy Wam super za wszystkie komentarze. Pozdrawiamy naszych nowych subskrybentów. Witajcie! Zapraszamy do oglądania naszych odcinków. Jak będziemy mieć tylko trochę czasu, to zawsze będziemy coś wrzucać. No i dziękujemy Wam za Wasze wsparcie, za to, że jesteście. I widzimy się w kolejnym vlogu.
Vidimo se.